Witam, kurczę, na kolejnym grzybobraniu, ale to już takie grzybobranie jest późnym, już prawie jest wieczór. Ja tam na godzinkę żeśmy tak wyjechali, bo nie miałem wcześniej czasu. Także pod grzybek, stare miejsce. No to już jest teraz już po tych niby deszczach, których tych deszczy <laughs> tak mało popadało, że szkoda gadać. Ale mają niby kolejne być. No także jakiś grzybek jest. Może jakiś prawdziweczek gdzieś. O, jest prawdziweczek. <laughs> O, tu coś wywaliło. Prawdziwka. Nie wiem, czy będzie dobry, czy nie. Także bierzemy do kieszeni. Tu jest już duży. Tu mama mi nie dała żadnej torby, nie będzie jak pozbierać. No, dzisiaj innym telefonem nagrywam, więc będzie gorzej widać, bo na szybkiego. Tak, to jest kolejny prawdziweczek. Ten jest fajny, mały. O. No już troszeczkę po tym jednym deszczu takim trochę większym jakieś już takie lepsze grzybki się może będą trafiać. Więc fajnie. No a tak motorem przyjechaliśmy, motor wszystko fajnie działa. Dobra, sobie to położę. Nie będę tego ciągnął, bo nie mam jak, mama dojdzie, to się później to wrzuci. Także motor wszystko działa. Po wymianie zapłonu. Jeszcze jakieś tam niewielkie niuanse mi zostały, tam delikatna regulacja gaźnika i jakieś tam może mikro jakieś nieszczelności, tam może do poprawki czy coś. Ale tak pali od strzała, nie ma żadnego problemu. No dobra, także patrzymy, czy jeszcze jakieś grzybki są. A to nie. Co to było? To nie. Także już widziałem, że już opieńki się pokazują. Ponoć rydze już też są. Choć ja rydzy jeszcze nie spotkałem. No, nie wiem, tu mi się wydaje, że chyba ktoś chodził, bo coś tych grzybów za mało jest. Tak przynajmniej mi się wydaje. No dobra, chyba więcej nie widać. Coś tam będzie do suszenia, także a dzisiaj to taki szybki wypad podwieczorny. Także długo nie będziemy tu siedzieć, bo polowania jak będą, to też tak wracać. No tam po ciemku, nie po ciemku światło jest, także nie ma problemu.
Już wieczorne godziny to już lepiej nie jeździć i tak dalej. No dobra, nic nie widać, także pójdę tam kawałek dalej zobaczyć, czy mama coś ma. W razie czego to się odezwę. No dobra, tyle na tyle, także lecę dalej. Jeszcze chwila, moment, ja także jeszcze jednego prawdziweczka trafiłem. Też jest jakiś taki podsuszony, niepodsuszony, więc to chyba będzie jeszcze nie teraźniejszy prawdziwek. Czyli ten już nie jest ten późny. No dobra, o tu jeszcze mam. O, także jeszcze coś dokręcimy od razu. Także szybki wypad. O. Już parę prawdziweczków. No dobra, może jeszcze jakiś się ukaże. Kani już to już kani wszędzie pełno rośnie, więc nawet nie ma sensu zbierać. No dobra, chyba wszystko. Mam nadzieję, że nic nie pominąłem. <laughs> No dobra. Także lecę dalej. Kolejne miejsce, takie na szybkiego. I tu wielki chaban. Takie knurysko wielkie. Także śmieszne, bo nikt nie chodził w tych miejscach. A już kupę dni minęło. Jak to się mówi. Ale małych nie widać. Może jeszcze nie rosną. Jeden jakiś tam przytrafił. No, tu jakiś podgrzybek, ale chyba nawet tego nie będę brał, bo będzie zobaczymy. No niestety, niby popadało, ale to jest jeszcze za mało jednak tego deszczu. A po drugie, kurczę, nie jest już tak ciepło jak było, więc trochę się już klimacik zmienia. Więc i grzyby inaczej reagują na inną temperaturę. Więc i inne grzyby wolą niższą temperaturę do rośnięcia. No tam w poprzednim miejscu, tam, no jestem na tym innym miejscu. Ale tam w innych miejscach, gdzie były, nie ma nic. Więc kurczę, zaraz się tak okaże, że prawdziwki będą się sporadycznie trafiać, albo wcale. <laughs> No. No dobra, chyba tyle. Idę tam jeszcze w dwa miejsca zobaczyć. I będzie wszystko. Tutaj jeszcze podgrzybek. Tego może wezmę. Ops. Może będzie dobry. No dobra, lecę dalej.
No i ostatnie grzybki. Tutaj jakiś suchotnik całkowity. I tu jeszcze jeden tam. Ten dosyć ładnie wygląda. Ten już mama może być właśnie, ten już ten taki podeszczowy, bo on jest już taki cięższy. A tamten jest jakiś zasuszony całkiem.
I dwa, były to cztery.
No. Tak to wygląda. Może już grzybów nie być, tylko będą takie te pojedyncze, już te późniejsze, ale to nie wiadomo. No, idę tu jeszcze kawałek. Oj, też robaczywy mama mówi. No. To jednak nie są. Stoi kaban? Nie wiem, śmiesznie, bo tyle dni, a wszędzie stare kapcie porosły. No, tu jest zeżarty. O. A w zeszłym roku żeśmy łazili, to wszędzie pełno tu ludzi było. No. Dobra, chyba tyle na tyle. Także jedziemy do domu, nie będziemy nigdzie dalej jeździć. No to zaraz ciemno będzie. Nie widać tutaj nic. No dobra, także uciekam.